Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jak osmakujesz, aż się zepsujesz, pisał przed wiekami poeta. Zdrowie to coś, co obok miłości, dobrego humoru, pieniędzy najczęściej pojawia się też w naszych życzeniach. Zdrowie to też temat rozmów, jakie będę prowadził z ekspertami z różnych dziedzin medycyny w ramach podcastów Drugi rzut oka, którego jestem jednym z prowadzących. Liczę, że dzięki tym podcastom, dzięki informacjom w nich zawartych, zyskacie Państwo wiele ciekawych szczegółów, a także przekonacie się, jak fascynującą dziedziną jest współczesna medycyna. Dowiecie się m.in., jak wspaniałe osiągnięcia ma dzisiejsza kardiologia czy okulistyka. Nazywam się Sławomir Zagórski, z wykształcenia jestem biologiem. W OKO.press piszę przede wszystkim o systemie ochrony zdrowia. Gdy jesteśmy młodzi, traktujemy zdrowie jako coś normalnego, o co nie musimy się starać i co będzie trwało wiecznie. Tak niestety nie jest. Zadajemy sobie w związku z tym wiele pytań, co zrobić, żeby to zdrowie zachować, a jednocześnie się nie umartwiać. Jak o siebie zadbać, jakie szczepienia ochronne wykonać, jakie sygnały, które wysyła nasze ciało, powinny nas zaniepokoić, a którymi nie musimy się koniecznie przejmować. Jak zadbać o zdrowie naszych bliskich, naszych rodziców, naszych dziadków. Co zrobić, jeżeli dotknie nas jakaś choroba, bo przecież prędzej czy później coś takiego w naszym życiu na pewno się zdarzy. Na te, a także na inne pytania będziemy starali się uzyskać odpowiedź od naszych ekspertów. Zapraszam Państwa co poniedziałek od 6 rano na podcast Drugi rzut oka.